Hello, Vsauce here. Pamiętacie, kiedy ostatni raz było jakiekolwiek Q and A na kanale? Ja też nie, więc zaczynajmy. I słuchajcie, sprawa ma się tak, że ostatnie Q and A było jakoś ponad rok temu, a ostatni raz pytałem się was yy, o zadawanie pytań yy, chyba dwa miesiące temu, jako post na społeczności. Yy, tyle, że słuchajcie, to nie jest tak, że ja tego Q and A nie chcę robić. Naprawdę mógłbym robić Q and A codziennie, mógłbym co tydzień robić wam Friday with Chocolate, w którym e, robilibyśmy odpowiedzi na pytania. Problem jest w tym, że nie mam żadnych pytań, bo większość pytań, które zadajecie, to jest: kiedy Minecraft Sims? Ej, Gaenali to twoja dziewczyna? Ej, kiedy weźmiesz ślub z Gaenali? Ej, Czoklet, ile masz lat? Ej, Czoklet, czy Aga cię cały czas trzyma w piwnicy? <laughs> Serio, to jest jedno z najpopularniejszych pytań, czy mnie Aga cały czas w piwnicy trzyma. Ale słuchajcie, nie jest źle, nie jest źle. Zapytałem was y, chyba wczoraj albo przedwczoraj, y, żebyście zadawali pytania na Instagramie i o dziwo, na Instagramie dostałem bardzo dużo fajnych pytań, więc lecimy. No i tak, Spajki pyta, czy masz w planie większy projekt y, w stylu oprawy wizualnej użytej w Hot sześćdziesiąt? Powiem wam, że jak tylko myślę o zrobieniu jakiegoś utworu, o spróbowaniu swoich sił tak bardziej na poważnie w muzyce, to mnie ten temat bardzo, bardzo ekscytuje. I myślę, że prędzej czy później coś takiego spróbuję. E, oczywiście nie zamierzam robić tego na poważnie, nie zamierzam e, nagle stawać się raperem, ba, nawet nie zamierzam chyba robić, niezbyt widzi mi się e, gatunek muzyczny rap, hip-hop czy trap, czy cokolwiek w tym rodzaju. E, wolałbym robić coś innego związanego z muzyką. Zobaczymy. Mam pomysły. E, na razie troszeczkę nie mam e, środków i nie mam <laughs> motywacji, ale coś prawdopodobnie e, będę próbował sobie na boku dziubać. Czy twoi rodzice wiedzą, że nagrywasz? Jeśli tak, wspierają cię w tym, co robisz? No, jestem pełnoletni, więc moi rodzice akurat nie mają zbyt dużo do gadania, jeśli chodzi o to, co robię i jak to robię. Aczkolwiek myślę, że raczej mnie w tym wspierają. Oczywiście wiedzą i myślę, że ufają mi na tyle, że nie próbują w jakikolwiek sposób ingerować w to, co robię. Ale gdy byłem w liceum i miałem się przygotowywać do matury, to już był zupełnie, zupełnie inny temat. Ale zostawmy go może na inny termin, dobra? Czy oglądam Team X albo ekipę Friza? Słuchajcie, nie oglądam Friza i nie oglądam Teamu X i nie oglądam żadnych innych tego typu youtuberów.
E, z jednego bardzo prostego powodu. Te filmy nie są stworzone dla mnie. Te filmy są stworzone dla dużo, dużo młodszej widowni ode mnie, która się tymi tematami interesuje, dla których te tematy są ciekawe. Dla mnie są one kompletnie nieciekawe, tym bardziej, że ja widzę, jak to powstaje od środka, wiem, na czym polega tworzenie filmów na YouTubie, e, więc jakby kompletnie, kompletnie jakakolwiek magia tego typu filmów mnie o tak mija. Mija mnie tak, jak żarty omijają osoby, które nie, nie, nie rozumieją, więc o, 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 tak, o tak mnie omija. Ktoś chyba zadał pytanie dla gaenali, czy przeszkadza ci, że czoklet tak dużo nagrywa? I tak em, patrząc na ilość filmów wrzuconych w ostatnim miesiącu, to pytanie chyba powinno brzmieć: czoklet, czy przeszkadza ci, że gaenali tak dużo nagrywa? <laughs> Tak w ogóle to nie wspomniałem, słuchajcie, bo, bo wiecie, ja to teraz czytam z mojego Instagrama, Instagram Polish Chocolate, bardzo serdecznie zapraszam. Mam też drugiego Instagrama, jak wejdziecie na Instagram Polish Chocolate, to w opisie będziecie mieli link do drugiego tajnego Instagrama, na którego też możecie wejść, więc em, w, w opisie macie też link, więc zapraszam bardzo serdecznie. E, a wracając do pytań, którą serię na twoim kanale najbardziej lubisz nagrywać? To jest ciekawe pytanie, bo tak teraz się zacząłem zastanawiać, która z serii, może nie aktualnie, która jest na kanale, ale ogólnie ze wszystkich serii na moim kanale, która sprawiała mi największą przyjemność? Wydaje mi się, że Passport Out, a zaraz po Passport Out e, City Skylines, bo ja ogólnie uwielbiam City Skylines, uwielbiam budować, uwielbiam budować miasta, drogi i tak dalej, tego typu gry. Więc myślę, że City Skylines najwięcej mi, najwięcej jakby, może nie tyle co radości, co najprzyjemniej mi się nagrywało. Chociaż troszeczkę ten mój zapał się obniżył, bo akurat City Skylines nikt na kanale zbytnio nie chciał oglądać, ale chyba tak, Passport Out i City Skylines. Alicja pyta, czy najpierw wkładam ładowarkę do telefonu, czy do gniazdka. Zawsze najpierw wkładam do gniazdka, a dopiero później do telefonu i wam też radzę, żebyście tak robili, ponieważ nigdy nie powinniście ufać instalacji elektrycznej w swoim domu. Zawsze coś może pójść nie tak, zawsze może pójść jakieś spięcie czy cokolwiek. I zawsze dobrze w takiej sytuacji, jak na drugim końcu nie ma waszego telefonu za tysiąc albo kilka tysięcy złotych, więc najpierw lepiej podłączyć ładowarkę, zobaczyć, czy coś się stanie i wtedy podłączyć do telefonu i tak jest na pewno dużo bardziej bezpiecznie. Czy gaenali to twoja dziewczyna? Kiedy się oświadczysz gaenali? Jak długo jesteś z gaenali? E, czy planujesz mieć dzieci z gaenali? Kiedy ślub? Dobra, słuchajcie.
Wytłumaczmy sobie jedną rzecz raz na zawsze, dobra? Otóż tak, jestem z Gaenali, uważam to raczej za oczywistość dla każdego, kto ogląda ten kanał, kto ogląda kanał Gaenali, kto ogląda nasze social media. Myślę, że jest to oczywiste, że jestem z Gaenali, eee, aczkolwiek wolałbym, żebyście jednak ograniczyli tego typu pytania do minimum. Dlaczego? Po pierwsze, jest to siedemdziesiąt procent pytań, jakie kiedykolwiek się kiedykolwiek, gdziekolwiek pojawiają. Ile razy daję wam możliwość pytania na Instagramie albo pod filmami, to wszystkie pytania dotyczą mojego związku z Gaenali. Tak więc, oficjalny statement. Jeśli kiedykolwiek razem z Gaenali będziemy mieli dla was jakąkolwiek informację do przekazania, z którą chcielibyśmy się z wami podzielić, to prawdopodobnie to zrobimy. A do tej pory nie musicie naprawdę ani ponaglać, ani pytać, ani e, spamić bez przerwy mi czy Gaenali e, o jakiekolwiek informacje dotyczące naszego związku, ponieważ gdy będzie coś do przekazania, gdy będziemy mieli coś ciekawego do powiedzenia, zrobienie jakiegoś vloga, czy zrobienie jakiegokolwiek, nie wiem, taga dotyczącego związku, czy cokolwiek, to prawdopodobnie to zrobimy i będziecie pierwszymi ludźmi, którzy się o tym dowiedzą, ok? O, widzę, okej, czoklet triggered, ale rozumiecie, o co chodzi. Yy, wiem, że jesteśmy osobami publicznymi i tak dalej, i tak dalej, ale wolelibyśmy my wam dawkować jakiekolwiek informacje, a nie dawać wam informacje, ponieważ wy yy, wymuszacie to na nas. Jakby wymuszacie, abyśmy się z wami dzielili tym, czym chcecie. Nie wiem, czy to ma sens. Dobra, kolejne pytanie. Może jakiś podcast zaczniesz nagrywać? A wiecie co? To jest ciekawa sprawa, bo to jest kolejna rzecz oprócz spróbowania swoich sił w muzyce, to jest kolejna rzecz, którą chciałbym spróbować, czyli podcastowania. Ba, mam nawet mikrofon, który nazywa się Rode PodMic. Jest to mikrofon specjalnie zrobiony pod podcasty i mam takie mikrofony dwa, bo oczywiście jest mój, jest mikrofon Gaenali, więc mamy cały sprzęt, wszystkie możliwe potrzebne rzeczy, aby zacząć robić podcasty, więc prawdopodobnie musielibyśmy się tylko któregoś dnia spiąć i coś nagrać. Tylko pytanie, czy wy by się takich podcastów słuchali, bo z tego co wiem, to podcasty raczej słucha troszeczkę wyższa grupa wiekowa niż e, przeciętny widz mojego kanału, więc jeśli chcielibyście takiego podcastu posłuchać, napiszcie w komentarzu, ja chętnie się dowiem e, i można by coś takiego zrobić.
Oliwcia pyta, jaki jest mój ulubiony serial. E, na to pytanie jest bardzo prosta odpowiedź, bo jak jest taki, powiedzmy, ranking moich seriali i jest, powiedzmy, wiecie, naj-, od najlepszego do najgorszego, to pierwsze miejsce jest gdzieś tutaj, albo inaczej, drugie miejsce jest gdzieś tutaj, a pierwsze miejsce jest gdzieś o, o, o tam przy suficie. Więc e, jest jeden serial, który wygrywa wszystko, który wygrywa wszystkie nagrody we wszystkich moich kategoriach. E, i jest to serial mister Robot e, z Rami Malekiem. E, tylko że od razu powiem, jeśli ktoś chce ten serial obejrzeć, to od razu wam mówię, że ten serial staje się tylko lepszy i pik swojej doskonałości osiąga w ostatnim sezonie, więc e, jeśli chcecie doświadczyć naprawdę e, jakby geniuszu tego serialu, to musicie obejrzeć go do końca, czyli wszystkie sezony. O, to jest też bardzo często poruszany temat, czy powróci Minecraft Królestwo? I w tym momencie mogę wam ogłosić, że nie, nie powróci. Minecraft Królestwo nigdy, przenigdy nie powróci. Seria ta wymaga zdecydowanie zbyt dużo pracy, zbyt dużo e, poświęconego czasu i po prostu e, nie mamy kiedy, jak to zrobić. To wymaga e, ludzi, którzy by nam e, odgrywali rolę, e, wymaga postawienia serwera, e, dobrych komputerów, żeby te wszystkie modpaki i tak dalej działało, więc nie, Minecraft Królestwo e, raczej, raczej na pewno nie wróci. Od kiedy odkryłeś, że potrafisz rysować? Rysowanie to nie jest umiejętność, którą się któregoś dnia odkrywa, jak nie wiem, na przykład umiejętność lewitacji, że któregoś dnia nagle siadasz przy kartce i twoja ręka zaczyna rysować i rysujesz dzieło sztuki i jesteś tak, jesteś w szoku, jak to powstało, co? Jak to możliwe? Słuchajcie, jakbyście zobaczyli moją teczkę, mam taką teczkę w domu, w której są wszystkie moje rysunki od przedszkola aż do dzisiaj. I jakbyście zobaczyli, e, ile tych rysunków tam jest, podejrzewam, że kilka tysięcy, e, i jakbyście tak sobie zobaczyli chronologicznie od początku aż do końca, to zobaczylibyście, e, skąd się wzięła ta, powiedzmy, umiejętność rysowania e, z mojej strony. Po prostu ćwiczyłem, po prostu cały czas rysowałem, narysowałem jeden obrazek, który był beznadziejny, narysowałem drugi, który był też beznadziejny, narysowałem pięćdziesiąty, który był troszeczkę mniej beznadziejny, narysowałem setny, który już był taki przeciętny i narysowałem tysięczny, który był w miarę okej. I tak to poszło. Czy zamierzam kiedyś skończyć z YouTube'em? Jeśli tak, to kiedy i co byłbym, co bym wtedy robił dla zarobku? E, tak, oczywiście, że planuję kiedyś skończyć z YouTube'em, nie zamierzam tego robić do końca życia. E, a co bym robił, gdyby nie YouTube? Prawdopodobnie w, w branży informatycznej, prawdopodobnie programowanie albo może grafika komputerowa, coś w tych dziedzinach.
Czy zamierzam wyjechać gdzieś w tym roku na wakacje? Wątpię, aby była taka możliwość w tym roku, żeby gdziekolwiek pojechać, ponieważ jak wiadomo, jest pewna jedna rzecz, która nas wszystkich powstrzymuje przed podróżowaniem. I wątpię, aby w tym roku można było tak jeszcze w pełni, w pełni naturalnie, bezpiecznie pojechać sobie gdzieś na wakacje. Więc prawdopodobnie spędzę wakacje w domu, a jeśli nie, to prawdopodobnie, prawdopodobnie pojadę gdzieś w okolicy, tutaj nad jakieś może jeziorko czy coś, ale raczej to wszystko. Czy uważam YouTube za nieodłączną część mojego życia? To jest ciekawe pytanie, bo jakby mój mózg działa w postaci takich trybów. To znaczy, w zależności od tego, w jakiej jestem sytuacji i co robię, to mój mózg przełącza się w odpowiedni tryb. I jest tryb YouTube'a, gdzie nagrywam codziennie, tworzę filmy i wtedy YouTube jest kompletnie nieod-, nie, nie, nierozłączną częścią mojego życia wtedy, ponieważ bez przerwy myślę o YouTubie, na, na temat nowych filmów, na temat wszystkiego. A w momencie, kiedy na przykład przestanę nagrywać, albo przestanę nagrywać tak regularnie, to mój mózg wtedy wychodzi z tego trybu YouTube'owego i wchodzi w taki tryb zwykły, gdzie prawie zapominam, że YouTube istnieje. Więc to zależy od tego po prostu, <laughs> w jakim trybie działam. Czy umiesz mówić po niemiecku? E, guten Tag. E, ich heiße Paweł. E, ich bin dreiundzwanzig Jahre alt. Ich komme aus Polen. Kiedyś umiałem więcej, kiedyś potrafiłem nawet wypracowania po niemiecku pisać, ale to było w podstawówce. Od podstawówki nie miałem niemieckiego i nie pamiętam prawie nic. Czy planujesz może ruszyć bardziej w stronę rysowania, jakieś prywatne zlecenia, coś w tym stylu? E, powiem wam, że można by tak zrobić. To było od zawsze takie moje, taki mój plan B, że mógłbym, e, mógłbym coś takiego robić, to znaczy utrzymywać się ze zleceń na grafiki, ale myślę, że jest to bardzo, bardzo trudne. E, nigdy tego nie robiłem, nigdy nie robiłem żadnych grafik na zlecenie, ani nic w tym rodzaju. E, I myślę, że bym się bardzo, bardzo, bardzo męczył, e, bo jednak bardzo trudno jest zdobyć jakąś bazę użytkowników, klientów, odbiorców czy coś w tym rodzaju, więc jak rysuję, to rysuję raczej dla siebie, jako forma hobby i tak dalej, a nie jako coś, e, e, z czego mógłbym robić jakieś zlecenia albo zamówienia.
I wiecie co? Wydaje mi się, że to już wszystko. Doszedłem na sam koniec pytań, więc jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to zostawiajcie je pod tym filmem w komentarzu. Kolejne Q and A prawdopodobnie zrobimy z komentarzy na YouTubie. Ale mimo wszystko, słuchajcie, żeby coś, to przypominam drugi raz, zapraszam was bardzo serdecznie na mojego Instagrama polishchocolate. W tym miesiącu dostałem tylko dwieście unfollowów, więc myślę, że jak się postaramy, to może uda nam się przejść na plus. <laughs> Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to bardzo serdecznie was zapraszam do zasubskrybowania, ponieważ w tym miesiącu też e, udało nam się uzyskać e, tysiąc unsubów, więc może uda nam się osiągnąć przynajmniej e, pięćset unsubów, albo może wyjdziemy na zero, więc... <laughs> Dobra, czoklet, bo powtórzyłeś drugi raz ten sam żart, ok? E, dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć! A, no tak, miałem zrobić.